Cześć, z tej strony Oskar i witam Was w kolejnym odcinku z gier na Pegasusa na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem taki oto bekowy cartridge, który kiedyś już w sumie był na moim kanale, ale no dzisiaj zagramy sobie jeszcze w jedną grę na nim. Taki dosyć dziwny kolor, taki fioletowy, no może tego na zdjęciu dobrze nie widać, no aparat z tego dobrze tak tutaj nie sfotografował, ale on jest cały taki fioletowy, taki wiesz, kolorek taki bardzo mocno taki rzucający się w oczy. I jeszcze bardziej rzuca się w oczy tutaj, że na okładce mamy Che Guevarę. Dzisiaj w niego nie będziemy grać, ale to też zrobię z tego osobny odcinek. No z tego to trzeba naprawdę zrobić osobny odcinek, że zrobili grę o Che Guevarze. Tak, a kto to jest Che Guevara, to sobie sprawdźcie na nie wiem, no, na Wikipedii, no. Ale obok jest Terminator 3, jest Arnold Schwarzenegger i Kristanna Loken. Terminator 3, ale przecież taka gra nie powstała na Pegasusa, to skąd tutaj się wziął Terminator 3? No właśnie, to nie jest Terminator 3, tylko inny Terminator. Terminator 1 i dzisiaj w niego będziemy grać. Ale ktoś miał naprawdę fantazję, że umieścił tutaj Terminatora 3 na tej okładce, jakiś Chińczyk czy jakiś inny Chinol. Także pozdrawiamy Ciebie gdzieś tam, może żyjesz jeszcze, no. No i będziemy sobie grać dzisiaj w tego Terminatora. Od razu z góry mówię, że gra jest, to jest kolejny crap i też go zjechał Angry Video Game Nerd. Ja też tutaj jeszcze mocno pocisnę po tej grze. Będzie, myślę, zabawnie, będzie śmiesznie, będzie trudno też. O, jakieś ostatnio takie gry się trafiają, gdzie jest w cholerę trudno. A zresztą, która gra na Pegasusa nie jest trudna? Wszystkie są trudne, no. Będziemy grać już za momencik. Jednak najpierw, tak jak zawsze, bardzo Was proszę, żebyście pozostawili łapkę do góry pod tym filmem już teraz, w tym momencie. Oraz komentarz, czy tą grę znacie, czy tego Terminatora lubicie, lub ogólnie co sądzicie o filmach z serii Terminator, no bo tak naprawdę to żadna gra dobra o Terminatorze nie powstała, prawdopodobnie. Może jakieś są dobre gry o Terminatorach, no to dajcie znać. Tylko najważniejsze jest to, żeby była łapka do góry i komentarz, ponieważ jeśli będzie tylko łapka do góry, a nie będzie komentarza, to to się nie liczy. Tak samo będzie tylko komentarz, a nie będzie łapki do góry, to to się nie liczy, no. Także będę bardzo wdzięczny, jeśli to zrobicie. Dzięki temu mój kanał się rozwija i wyświetla się nowym osobom na głównej stronie YouTube'a i przybywa nowych widzów. A każdy nowy widz jest u mnie bardzo mile widziany. No i jeśli jesteś właśnie nowym widzem, no to zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału oraz oglądania starszych materiałów, ponieważ mam już ich ponad 1000 nagranych na kanale. Także dziękuję bardzo za wsparcie. No i lecimy z tą grą. Wyłączam tutaj zdjęcie. I zobaczcie, mamy te cztery gry, o których mówiłem, ale włączamy dzisiaj właśnie Terminatora. Do Guerrilla War z tym Che Guevarą to wrócimy. Jest jeszcze Scooter i Plan B, to też sobie zrobimy osobne filmiki. I całkiem fajne, gustowne menu tutaj. No ale tak jak mówię, dzisiaj wybieramy Terminatora 2, ale ten motorek to też chyba narysowany przez jakiegoś Chinola, bo wygląda jakby ktoś po raz pierwszy, <laughs> albo nie wiem, jeden z pierwszych razów uruchomił jakiś program graficzny do rysowania takich rzeczy tutaj na Pegasusie i narysował jakiegoś gościa z motorem, bo chyba z jakiejś gry to też nie jest.
Dobra, Terminator. Licencja Nintendo. Na takiego krapa nawet dali licencję. O rety. 84 rok, wtedy wyszedł film. I jest nawet Arnold! I nawet mamy intro. Terminator, Mindscape, też znana firma. Na PlayStation chociażby robili kilka tytułów. No mamy tutaj jakieś kredyty. O, szukamy Sary Connor, jest nawet obrazek. No i musimy tutaj no, w 84 roku zniszczyć Skynet. To już jest demo pokazane, jak ta gra wygląda. Ale klikam start, sam będę w to grał. Od razu, tak jak mówię z góry, jest to krap, jest to coś złego i naprawdę, no ciężko tutaj jakieś pozytywy o tej grze powiedzieć. No chyba pozytywem jest tylko to, że to jest Terminator i ten napis jest Terminator i przed chwilą tam się Arnold wyświetlał, tak? O, i tutaj te obrazki. Ten obrazek po prawej stronie na górze to nawet nie wiem, co przedstawia tak naprawdę. I tu jest Arnold. No to to są jedyne pozytywy tej gry. Dalej już nic pozytywnego w tej grze nie będzie. Przede wszystkim posłuchajcie, jaka będzie muzyka, gdy uruchomię planszę. Słuchajcie, i to jest zapętlone cały czas. I przez całą grę. Przez wszystkie plansze. No ludzie. Ja rozumiem, że to miał być jakiś mroczny klimat czy coś, no ale... Kurde. Są różne gry z mrocznym klimatem i mają normalną muzykę? Są. Dobra. A strzelamy, ale zanim on strzeli, to on musi taką pozycję zrobić, tak na kolanko, tak, się ustawić. Dopiero wtedy strzela. B skaczemy, ale też musi taki rozpęd wziąć. No ludzie! O. I raz trafi na platformę, innym razem nie trafi. To też Angry Video Game Nerd o tej grze nagrywał odcinek i mocno ją zjechał, tak jak mówiłem. Ciężko nieraz tutaj trafić na tą platformę. Teraz co? Na dół chyba, no. I trzeba uważać na ten kapiący kwas. Jest na górze jakiś terminatorek już. Już gdzieś tam się porusza. Idzie do mnie, tak? Chodź. No ale padaka. Dobra, tam mamy serduszko, no. Chociaż nie musimy brać. O, nowy Terminator się zrespawnował. Dobra, chyba zniknął. Idziemy teraz tu. Kurde, ile to trzeba strzałów, żeby go zabić. Serce, ale mamy całe serce, to nawet chyba nic nie da. Bez sensu jest je brać, no ale to nic. Dobra, idziemy dalej. O, Terminator sam się zabił, skoczył do dziury. O, i jakiś koleś też skoczył do dziury. No naprawdę genialna gra.
Ojej, a teraz nie zadziałał B. Wspaniała gra. Dobra, od początku. Widzisz, tyle na marne. Tu naprawdę trzeba poczekać, aż on skoczy. To nie można, nie jest kontra, że naciskasz i on od razu skacze. Nie, nie. Tu trzeba poczekać chwileczkę. Jak się uda pierwszą planszę przejść, to to będzie sukces dzisiaj. No teraz to serduszko weźmiemy, teraz przyda się. No bo Terminator przyszedł. Dobra. A górą też można? Nie, górą nie da się. Dobra, ojejku. No, spami spadają do dziury. Dobra, teraz uwaga. Udało się. Serca, dobra, nie musimy serca brać, idziemy na drabinę, bo serce mamy całe. O Jezu, to, że ten etap, co przeszedłem, to w ogóle wielki sukces, że to się udało. Dobra, skaczemy gdzieś tu na górę teraz, tak? Tylko uwaga, bo lezie Terminator. Jak tu mam skoczyć? No to z tej rury może. Aha, no. Ej! No, udało się. No dobra, lezie z następny jakiś głupek. No niestety brak tutaj wszystkiego dobrego w tej grze. Dobra, mamy jakiś granat. Bombę. Jak to się podrzuca? Czekaj, może... A spróbujmy selectem? Nie. Nie, selectem tu wybieramy coś. Tak, selectem wybieramy między tym a tym. Między pistoletem a granatem, no. Tam taka się mała ikonka zmienia, nie? Ten granat to są takie trzy kreseczki. O Jezu, no wspaniale, no. Ten zrobili tutaj te symbole. A ten gościu idzie za mną. No, idzie. I spadł do dziury. <laughs> Wspaniała gra. Ja mówiłem, dobra, tam na górę to nawet już się chyba nie da wskoczyć, chyba że stąd. Nawet nie wiem, jak tam na górę wskoczyć. Z drabiny może. Tu weźmiemy serce, bo w sumie trochę straciłem żyćka. I idzie Terminator. No weźmy. No, jak daleko uda mi się tutaj dojść? Zobaczymy. W sumie, jak daleko nawet już w tym momencie to już nawet nie byłem nigdy. Bo grałem w to kiedyś przecież, ale nie byłem nigdy tak daleko jak teraz. Co teraz? Na te zielone rozumiem, że mogę skoczyć, tak? O, strzelił wreszcie do mnie.
Co tutaj? Bo to pewnie będzie nas... No właśnie. Przesuwało do tyłu. Granaty. No dobrze, a gdzie dalej? Serduszko, no to weźmy sobie. Górą to gdzieś? Tam może? Nie! Zjebałem. Tam chyba na górę właśnie, gdzie te niebieskie prowadzi coś, tak? No spróbujmy. Łatwo tu zginąć naprawdę w tej grze. A i da się tam wskoczyć? Nie da się. Nie da się, bo ta gra jest gówniana! Właśnie! Aj! Czekaj, to nie trzeba aż iść tam, tu wystarczy jakoś przeskoczyć po tych niebieskich. O ile się da, nie da się chyba. No właśnie, jak tam skoczyć teraz? Dobra, próbujemy. Oho, oho, już się zaczyna zabawa. Pytanie teraz, czy tam na górę? No nie, chyba. Chyba tam się nie da wskoczyć. No to tu próbujemy, czekaj. Dobra. Lezie za mną cały czas. Dobra, granat. Idziemy na górę, zostawiamy go. O, co tu dalej? Czekaj, rozumiem, że ta drabina to tam, gdzie byliśmy, tak? Czekaj, spróbujmy, bo już sam nie wiem. No tak. O Jezu. Spadłem. Niepotrzebnie się tu wracałem. Nacisnąłem w prawo, a poszedł do dołu. Dobra, trudno. To nic. Ej! No byłem przecież na tej rurze, dlaczego spadł? No i genialna gra, dobra. I to jest ładna graficzka chociażby. No dobra, od początku. No dobra, byłem już w sumie daleko, no niepotrzebnie tam złaziłem na dół. Ja wiedziałem, że tak to się skończy, no dobra. Ja wiedziałem, ja już znam te gry. W sumie za dużo kombinuję właśnie w nich, a powinienem po prostu iść przed siebie i tyle.
Granat jeszcze tam. Przydają się w ogóle one do czegoś, może później. O ile ja dotrwam do tego etapu, że gdzieś to się przyda. Dobra, co tutaj teraz? Czekaj, ja już nie pamiętam, czekaj. Znowu ten lezie. Aha, teraz traf na to. Dobra, idziemy, bo w sumie wywalony mam na to. Idziemy. To tam na górę teraz trzeba było się dostać, tak? Dobra. Uwaga! Spadł sam do dziury. No, ta gra ma naprawdę wiele sensu. Znowu kolejny spadł do dziury. Łatwo tu stracić życie albo zginąć. Bardzo łatwo. Sterowanie jest tragedią totalną. Uwierzcie mi na słowo, że to się naprawdę tak fajnie w to nie gra, jak być może to wygląda. No, o właśnie, to jest był dowód tego, że naprawdę z tym skakaniem i od nowa wszystko musisz, widzisz, muszę przejść. Tak jakby mi się naprawdę chciało, wiesz? Bardzo mi się chce w to grać. Spadłem. O, rety.
No w końcu udało się, dobra. I teraz tutaj jesteśmy w końcu znowu. No i gdzie? W prawo najpierw. Co ten zrobi? Aha, on idzie równo ze mną, tak? Dobra. Ten spadł od razu, no wspaniale. Następny spadł, tak? Za górą może. Następny spadł. Nie, tu nawet nie trzeba strzelać, oni sami pospadają. O, ten strzelił wreszcie. Serduszko mamy na dole, no nie wiem, wziąć je. O, następny spadł. Dobra, tu mamy serce. Ale tam mamy drabinę. Jak tam się do niej dostać? O, rety, człowieku. Jakoś tędy. O, następny spadł. Granat. A jak tam skoczyć? Ej! Może stamtąd dałoby się zaraz... Ale nie, tam przecież ściana jest. A zaraz zobaczymy. Może jednak da się ją przeskoczyć. No, tylko mi będziesz przeszkadzał teraz, gościu. No, on może przeskakiwać, to może da się jednak. No dobra, spróbujemy. Da się, dobra. O, stary, daleko nie byłem. O, zobaczcie, jesteśmy na otwartej powierzchni wreszcie. Dobra, ale mam mało żyćka trochę. Muzyczka się trochę zmieniła, czekaj. O. Czekaj pan. Czekaj! I zginąłem. Dobra, czekaj pan. No, dobra. Tak daleko nie byłem nigdy w tej grze. Widziałem to tylko u Angry Video Game Nerda. O, następny spadł. Widziałem tam. Platformy, wspaniale, to jest to, co kochamy w grach. Platformy ruchome. Ej!
Ej! Ej! To jest to, co mówił ten Angry Video Game Nerd, że tutaj co do piksela musisz trafić na platformę. Dobra, ja bym podziękował. Ale kurde się gra trafiła. Ja pierdyle. Radical Entertainment. Chryste panie. I'm a friend of Sarah Connor. I was told is she's here. Dobra, dziękuję bardzo. Ja po prostu jestem załamany po prostu tym poziomem tych niektórych gier. Boże święty, przecież na podstawie Terminatora to można takie wspaniałe gry zrobić, no. Kontrę mogli zrobić, która nie była na podstawie niczego, no nie wiem, tylko tam powiedzmy wzorowała się na jakimś Rambo, czy Predatorze, czy Obcym, tak? I wyszło coś fajnego, a tu mając prawa do Terminatora takie coś w ogóle, Boże święty, przecież to jest w ogóle... Żeby to nawet się nie nazywało Terminator i żeby tu nie było tego Arnolda, to w ogóle by nikt w to nie chciał grać. I tak zresztą w sumie nikt nie chce w to grać w sumie. Ale ja bym nawet tego na kanale nie pokazał. Gówno, no gówno to jest gówno. Co tutaj inaczej mówić, no. Dobra, mam nadzieję, że się mimo wszystko podobało, chociaż... Bo gra to wiadomo gówno, ale chociaż może sposób, jakim ja to opowiadałem albo pokazywałem, to chociaż tutaj was chociaż rozbawiłem. Chociaż trochę. To jeśli tak, to bardzo was proszę również, żeby dać łapkę do góry oraz zasubskrybować mój kanał, czyli tak jak właśnie tutaj na tej planszy, którą właśnie włączam, łapka do góry i komentarz oraz zasubskrybować mój kanał, jeśli podoba się wam moja twórczość. No i dziękuję dzisiaj bardzo za obecność. Zapraszam do następnych filmów. Również w komentarzu można napisać, jakie gry na Pegasusa chcielibyście, żebym w przyszłości pokazał. Przypominam też, że nie każdą mam oczywiście. No mam ich sporo, ale nie każdą, ale może akurat się trafi, że ją będę miał, także jest duże prawdopodobieństwo, że tą grę będę mógł pokazać. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia, miłego wieczoru. Cześć!